Maksymilian Naporowski, animator komputerowy, specjalista od efektów specjalnych. Studia ukończył w Kanadzie. Najpierw sztukę, a następnie filozofię. Jeszcze pod koniec studiów otworzył własną firmę zajmującą się projektowaniem graficznym. Edukację kontynuował w Toronto, uczęszczając na wykłady dotyczące projektowania w trójwymiarze, technologia trzy D. Pewnego dnia jego talent został dostrzeżony przez Sony Pictures Imageworks w Hollywood.
Nazywam się Maksymilian Naporowski. Pracuję jako artysta do efektów specjalnych dla Sony Pictures Imageworks w Hollywood. Zajmuję się robieniem głównych bohaterów digitalnych. Przyjechałem do Los Angeles jakieś dziesięć lat temu przez Toronto. Budujemy Spidermana w komputerze w trzejwymiarowym systemie i budujemy od zera, w sensie a, robimy jego ciało, robimy jego mięśnie, skeleton a, i później tego robimy animację. Z Matrixem mieliśmy duży problem pod koniec filmu, w ostatnim miesiącu. A jedna drużyna robiła efekty tych ośmiornic. Jak oni to wszystko razem złączyli i pokazali Wachowskim, im się nie podobało niektóre ruchy i mieliśmy dokładnie jakieś dwa trzy tygodnie, żeby zmienić cały system a technicznie, jak my to robimy, żeby pokazać bardziej płynne ruchy a, tych ośmiornic. I to bardzo fajnie im się podobało i to wyszło. Fajną satysfakcję miałem a, z Ghost Rider, z Nicolas Cage. To nie jest za bardzo mój typ filmu, ale ja lubię motocykle, więc a, miałem zadanie robienia animacji głównego bohatera na motocyklu, więc to mi się bardzo podobało. I reżyser, a, Mark Steven Johnson, a, dał mi taką szansę, żeby od zera wymyślić jedną scenę, której nie było na początku wpisane do filmu. Ghost Rider wsiada na motocykl um, i jedzie prosto w kamerę. Później wchodzimy w, w slow motion i patrzymy, że on jest na, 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 samym, na samej górze budynku i później oczywiście on spada i kamera się rusza na, na pokazanie, że my spadamy z tym motocyklem. I jemu się to bardzo podobało i, i, i włączyli to do, do filmu.
Let's ride.
Bad Boys dwa, gdzie głównym bohaterem był samochód. Były takie efekty praktykalne, które było trudno nagrać, że ten Ferrari się ścigał i musiał bardzo, bardzo blisko się prawie uderzyć z innym samochodem, ale oczywiście uniknąć. Więc Ferrari zbudowaliśmy w komputerze i to musiało bardzo realistycznie wyglądać. Moim głównym zadaniem w, w Harry Potter było, żeby zbudować um, skeleton i muskulaturę do potworków, do głównego trolla i do tego pieska z trzema głowami. W Beowulfie pierwszy raz doszliśmy do takiego poziomu, gdzie naprawdę robimy ak- aktorów digitalnych.
I see you brought me treasure.
Widzę, że przyniosłeś mi skarb.
Maksymilian Naporowski pracował również nad efektami specjalnymi do filmu Załoga G. Jego specjalnością jest tworzenie w wirtualnym świecie głównych bohaterów filmowych, anatomii postaci, sposobu ich poruszania. Przygotował efekty specjalne do filmów Bryana Singera, Martina Scorsese, braci Wachowskich, Rolanda Emmericha.